Cześć, ja jestem Weronika i w dzisiejszym Co ja czytam przedstawiam Wam Apostatę Łukasza Czarneckiego. Jest to debiut wydany nakładem wydawnictwa Insignis. <laughs> Książka jest bardzo ładnie wydana i nie ma tytułu na okładce. I to jest fajne. Jest tylko tutaj na grzbiecie. Nie będę już tak migać. <laughs> W kilku słowach. Mamy tutaj rytualne morderstwa. Wydział do spraw okultyzmu i śledztwa prowadzone w tych sprawach, a do tego mnóstwo nawiązań z różnych y, mitologii. Przede wszystkim z mitologii Bliskiego Wschodu i tu też tych starożytnych, y, czyli mamy Persję, Asyrię, Egipt, Rzym, Cesarstwo Rzymskie oraz drugie główne źródło nawiązań, czyli mitologię Lovecrafta. A wszystko toczy się w wiktoriańskich czasach. Ala wiktoriańskich, bo świat jest zupełnie zmyślony. A rok mamy tysiąc, nie wiem, pięćdziesiąty czwarty, coś w tym stylu. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, no to wydanie. Jest bardzo fajnie wydana. Tutaj mamy czarną okładkę i nawet w środku litery są takie bardziej wzorowane na, na takie starsze. Do tego mamy różne listy, strony ze starych książek, czy na przykład stylizowanych gazet. Tak jak mówię, ten świat przypomina nam naszą epokę wiktoriańską. Akcja rozgrywa się w Republice, która jest jednym z dwóch państw na kontynencie o nazwie Ekumena. Drugie to jest Cesarstwo Joryckie, gdzie jest to państwo teokratyczne, wyznają wiarę w Boga Joriego, natomiast w Republice wyznaje się wiarę w ośmiu bogów. No i te kraje toczą ze sobą wojnę właściwie od wielu wieków. Poza tym, że mamy zwykłych żołnierzy, mamy też magów, którzy w jakby zderzeniu ze sobą, zderzeniu ich mocy magicznej powstają takie wypaczenia, pasy ziemi, na której po prostu magia szaleje, powstają różne mutacje wszystkiego, co żywe. No i jakby zwykłe, zwykłe życie nie, nie, nie istnieje tam, bo nie wiem, mogą na przykład ludzi zjeść mięsożerne drzewa. Książka podzielona jest na trzy opowiadania. Pierwsze, bardzo krótkie, Ofiarnicy. Drugie, nieco dłuższe, Sabat. I trzecie, całkiem długie, czyli tytułowy Apostata. Apostata zabiera więcej niż połowę książki. Główni bohaterowie pracują w Wydziale do Spraw Okultyzmu. W pierwszych dwóch opowiadaniach mamy Artura Wellingtona, natomiast w Apostacie głównym bohaterem jest jego kolega z pracy, Karl Hangbeck. Do tego w Apostacie mamy też ważne postaci ze Związku Nekromantów. Pierwsze opowiadanie rozgrywa się w mieście Denet, które jest stolicą Republiki. Pojawiają nam się rytualne mordy, które wywołują pewną magię, przez co ludzie wokoło zaczynają się dziwnie zachowywać, stają się bardzo agresywni. No i nasz Wydział do Spraw Okultyzmu na czele z Arturem Wellingtonem prowadzi śledztwo w tej sprawie. Okazuje się, że te morderstwa mają doprowadzić do przywołania istoty z otchłani, jakiejś pradawnej istoty, która będzie bardzo potężna i która ma za zadanie zamordowanie konkretnego człowieka. No i teraz nasi oficerowie muszą dotrzeć do tego, gdzie będzie kolejne morderstwo i kto jest tak naprawdę na celowniku tej istoty, a wszystko wskazuje na to, że będzie to zabójstwo polityczne. I tutaj, poza tym, że mamy wstęp do świata, mamy też nieco pokazaną politykę Republiki, no ale przede wszystkim jest śledztwo. Śledztwo jest króciutkie i jakby opowiadanie kończy się rozwiązaniem tej zagadki. Drugie opowiadanie to wyjazd służbowy Artura Wellingtona do innego miasta, gdzie zaczął gromadzić się sabat kultystów na jakimś tam wzgórzu. Artur ze swoim zespołem jedzie tam jako konsultant i ma pomóc w rozbiciu tych kultystów. No i tutaj okazuje się, że ten sabat chce obudzić tym razem demona, który gdzieś tam czyha i który sprowadzi zagładę na ziemię, bo jest to jeden z takich poważniejszych demonów, poważniejszych istot przedwiecznych. <laughs> No i pierwsze co, to kultyści zabijają przedstawicieli pomniejszych wyznań, jakichś wspólnot wyznaniowych, które w tamtym obszarze działają, żeby łatwiej im było obudzić tego potwora. Trzecie opowiadanie, Apostata, opowiada o morderstwach prostytutek w dzielnicy rozkoszy, która nazywa się Trujący Bluszcz. No i pewnego dnia ofiarą pada inna kobieta, bardzo znacząca. I tutaj mieszają nam się interesy Związku Magów, Związku Nekromantów, policji, Wydziału tego do spraw okultyzmu, ale też normalnej policji oraz różnych gazet. A sprawą tą zajmuje się Karl Hankbeck, który jest na wpół Jorytą. Jego ojciec był Jorytą, mama była z Republiki, no i przez to też czasem ma różne nieprzyjemności, bo Republika i Cesarstwo Joryckie są ze sobą znów w jakby wojnie. Na dziesięć lat była, był rozejm, no i teraz znów zaczynają się walki. No i tutaj mamy już więcej odniesień do tego, jak wygląda życie w Cesarstwie Joryckim, czy jakichś takich wspomnień Hankbecka z wojny, z jakby okopów. No ale też pokazane są siły, które jakby rządzą miastem, które się liczą, tak jak mówiłam, magowie, nekromanci czy sama ta dzielnica rozpusty. Jak samo wydawnictwo pisze, jest to książka Na pograniczu kryminału, horroru i fantastyki. I powiem Wam, że każda z tych części jest tutaj spełniona, bo naprawdę jeżeli chodzi o te śledztwa kryminalne, to mają one dużo szczegółów, mamy wtyczki w postaci jakichś drobnych rzezimieszków, czy właśnie dziennik, wścibskie dziennikarki, więc takie <laughs> typowe kryminalne zagadki. Natomiast jeżeli chodzi o horror, no to mamy tutaj też kultystów, ciemne moce, magię, którymi, taką spaczoną magię, którymi ci kultyści też się posługują. No jeżeli chodzi o fantastykę, no to mamy magię ogólnie, Związek magów czy nekromantów. No i to, co mi się też bardzo podobało, czyli nawiązania, mnóstwo nawiązań do jakby różnych kultur, ale też do popkultury, bo na przykład jedną z postaci, która się tutaj pojawia, jest Mycroft Doyle, więc jakby dla fanów Sherlocka będzie wiadomo, o co chodzi. Druga rzecz to y, na przykład księża, którzy tutaj, tacy duchowni, którzy tutaj nazywają się flamenami, co pochodzi z Cesarstwa Rzymskiego. Jeden z nich powołuje się na list świętego Tesalonika do Paulicjan, czyli w naszym wszechświecie, w naszej rzeczywistości jest coś takiego jak list świętego Pawła do Tesaloniczan. Jest mnóstwo takich nawiązań. Tak jak mówię, do najróżniejszych kultur. Mamy dużo nawiązań do kultury arabskiej, ale mamy też y, miecze kukri, nie wiem jak to się wymawia, które y, kojarzone są z ludami zamieszkującymi Nepal. Krainy, które leżą w ekumenie, też mają nawiązania do naszego świata. Mamy też tam więc kozaków. Jest nawet miasto Kijów. Są ludy północy, których przedstawiciele są duzi, barczyści i są blondynami. Tacy, wiecie, Skandynawowie trochę. Na ciałach ofiar we wszystkich tych trzech opowiadaniach znajdują się znaki lengijskie i kambyzeskie, więc znaki kambyzeskie to pewnie pismo z Persji od króla Kambyzesa, tak mi się wydaje. Natomiast lengijskie to będą pewnie azjatyckie znaki, bo później tam gdzieś Lengijczycy byli nazywani skośnookimi, więc może jakaś kanji jakieś. Ale to oczywiście wszystko są tylko moje domysły, bo, bo mamy tutaj mnóstwo takich nawiązań i jestem pewna, że nawet części z nich nie odkryłam. No a poza tym naprawdę mamy bardzo fajnie przedstawione tło. I ze strony polityki, i ze strony na przykład gazet, która gazeta o czym pisze i z jaką partią jest związana.
Jest dużo takich szczegółów z życia tego, tej republiki i wszystko jest takie realistyczne. Nie ma tutaj takiego czysto fantastycznego świata, tylko bardzo dużo jest jakby oparte, zakorzenione w rzeczywistości. Tak jak mówiłam, te gazety, te wścibskie dziennikarki, te zatargi polityczne, więc no tak jakbyśmy naprawdę czytali o tych czasach wiktoriańskich, z tym, że kultyści i demony są tam na porządku dziennym i naprawdę trzeba się z nimi liczyć i magia istnieje i jest to tak naprawdę bardzo osadzone w rzeczywistości. Bardzo mi się ta książka podobała. Mamy klimat, ale nie taki jednoznacznie mroczny, Lovecraftowy, raczej właśnie taki steampunkowo, wiktoriańsko, no horrorowy czasem też, ale taki miastowy bardziej. Bardzo mi się podobała ta książka. Widać, że jest tam masa pracy i masa researchu w tym, że nie jest to taki świat napisany po łebkach. Więc polecam. Naprawdę. I nawet jeżeli nie jesteście za pan brat z fantastyką, na przykład fantasy, takim high fantasy, to nie, to, to jest bardziej takie no mroczno-kryminalne, sherlockowskie, ale też i takie okultystyczno-horrorowe. Fajne. Jeżeli lubicie mitologię Lovecrafta, to na pewno Wam się to tutaj spodoba. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.